Siemanie, dzisiaj będziemy grali w grę po Minecraft Pocket Edition, czyli inaczej Minecraft Pocket Edition. On jest na telefon. No tak, dzisiaj będzie poradnik, jak sobie zrobić command blocka. Nie craftować, tylko przywołać. Wchodzimy w czat, robimy tak, żeby była komenda. <laughs> Robimy tak, żeby była komenda. Czyli tak, ja mam po polsku jak coś. I give, ten teraz było kurde, małpa p. Jeśli nie macie oczywiście imienia, to piszecie małpa, nie, po prostu piszecie małpa p, nawet jak macie imię, nieważne. Dobra, i teraz piszecie po prostu command podłoga. Nie, <laughs> pif. W taki sposób. Przepraszam. Mat. Podłoga. Blok. No i mamy po prostu. No i właśnie w taki sposób mamy command blocka, którego się nie da położyć na survivalu. No i to już jest koniec odcinka. Eluwino.